Witajcie moi mili, z tej strony Huntterr i oczywiście ruszamy sobie z kolejnym odcineczkiem. W tym odcinku nadal hancimy naszego tutaj szpiega, szpiegującego szpiega. Taka tutaj woda mydlana, mydło wodniste. Więc ruszamy jego śladami. Zobaczmy, gdzie prowadzi ta kopalnia, o ile to można nazwać kopalnią. Bardziej taką jakąś, jakby to powiedzieć, tunelem. O, dobre słowo, dobre, bardzo dobre słowo, tunel. No, świkaj. Pociągnij. Super. I hop. Supi. Jest tam. Albo on tam jest, albo ja go nie widzę. Sorry, to było głupie słowo. Albo on tam jest, albo go tam nie ma. O, <laughs> po prostu. Ale chyba go tam nie ma, to jest jakiś znak.
It's like ruins of some big building. What could have happened here?
Nie wiem, ale jesteśmy za zagrodzeniem. Zajazd. Moi drodzy, to jest miejsce, gdzie walczyliśmy z Nortonem. Tutaj nasz bohater dostał w łepek <laughs> i się przewrócił.
What the hell is he up to?
On tam save jakiś przegląda. Ale dobrze, dobrze nasz bohater zrobił, że nie krzyknął. Nie spłoszył go. Ja może tutaj jakoś obejdę to dookoła. Jest wejście, proszę bardzo. To wygląda jak labirynt, nie uważacie? Zobaczcie. Żeby to tak jakby zarośnięte było, to by w ogóle to wyglądało jak dosłownie labirynt. What the heck? Tak na luzie sobie poszedł. On jakby na nas czekał.
Where did he go? Who is he? What did he hide here? I need to turn that safe around somehow if I want to reach it. I can't move it with my bare hands.
Gołymi rękoma nie damy rady, tak? To załóż rękawiczki może. To ci będzie prościej. Z tego by wynikało. On, zobaczcie, to on tędy szedł i co, i on deskę, kurczę, przybił w tym momencie? Okej. Widać, że to naprawdę jakiś zajazd był.
Charred ruins. The Soviets want all this country to look like that.
Ale klimat muzyczny jest zarąbisty. Trzeba to przyznać. Gra... Wow, ale widoki mieli. Wow. Super miejsce. Tylko ciekawi mnie, znaczy zanim zgubię wątek, gra Adamem stała się dosyć bardzo Za dużo słów takich czasownikowych, wam powiem, czy tam przymiotnikowych. Gra Adamem stała się dosyć interesująca. Już nie jest to jakaś nudna rozwiązywanie zagadek, tylko jednak coś tutaj się już dzieje, że jest jakaś akcja. Latarnia. Zobaczcie, to jest ten lampion, którego używamy jako Nicolas. Rozbita lampa. Czy to mogło wywołać pożar, który obrócił całe to miejsce w zgliszcza? Że tak coś tak niepozornego może spowodować tak gigantyczne szkody. Na samą myśl po plecach przechodzą mnie ciarki. No, niewidzialna ściana, spoko. Ale ogólnie sam fakt, zobaczcie, to masakra. Czyżbyśmy teraz, takie moje przypuszczenia, jako Nicolas spalili zajazd?
I'm not really scared of heights, but I better be careful.
Oh. Wow. Serio? Geronimo! Wow, a to jest skąd? I co symbolizuje ta biała farba? Co ona może oznaczać w tej grze? Metalowy pręt. Może uda się podważyć nawet coś tak ciężkiego jak safe. Ale ten metalowy pręt też był używany wcześniej przez Nicolasa, czy przez tego sędziego, by się obronić przed tym kolesiem. Aha, już wiem, co chcesz zrobić. Ty go podważysz, on spadnie i chyba się dziura zrobi w tym. Czy nie? Czy źle mówię? Czy sam wpadniesz? Deseczki w łepek dostałeś. <gasps> Ja pierdzielę, się wystraszyłem teraz.
If it fell on me, no one would ever find me here.
Ja pierdzielę,
What is this place anyway?
to było straszne.
It's damn safe.
Ja pierdzielę. To było masakryczne.
How do I open it? Maybe I can find something in this room.
Otwórz safe, trzeba poszukać kodu. No dobra, no to szukamy kodu. Jeszcze by nam... O, drzwi. A deska jest, dobra. Tam jest deseczka. My ogólnie jako... O, jest coś tutaj. <clears throat> Ełka to jest właśnie wycinek z Biblii. Co to robi kartka Biblii?
Stara wiedźma sądzi, że nastraszy nas Słowem Bożym? Gdzie był jej Bóg do tej pory? Co robił, gdy tamci konali w ciemnościach? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemniczego, co by się nie stało wiadome. Dlatego wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane, a coście w izbie szeptali do ucha, głoszone będzie na dachach. Stara wiedźma, czyżby mieszkańcy tej okolicy wpadli w sidła zabobonów? Mam tylko nadzieję, że biedaczka nie skończyła na stosie. Okej. Wpadliśmy piętro niżej, więc poszukajmy tu rozwiązania jakiegoś w ogóle. Mam nadzieję, że jakieś tu... Aha, tutaj jest takie szybkie przejście. Ja mam nadzieję, że żadne kojoty ani nic takiego nam tutaj się nie przytrafi. No, urwij tą dechę. Jeszcze tą. Dalej. Super. Co my teraz tutaj mamy? Tu coś leży, nic nie leży. Chociaż mi się coś należy. Tu jest deseczka. Oderwana. Dobrze, więc. Tu jest dziennik.
It looks like someone noted the combination to the lock here. Which numbers do I need, though?
Pamiętaj, odpowiedź jest nieobecna. Jak ja to zrobiłem? Okej. Wow.
How the hell am I supposed to make anything out of it?
Jeszcze raz. Pamiętaj, odpowiedź jest nieobecna. Nie wiem, czy dobrze kombinuję, ale sprawdzimy. <clears throat> Moim zdaniem to jest tak. 1, 1, 1, tu jest 2. Czyli jest 1, 1, 2, 1 hasło. Sprawdźmy. No, spierdzielaj. Jest 1, 1, 2, 1.
Nie. To było tak. 1, 1.
Numbers from the notebook. Which ones stand out?
Które się wyróżniają, dobra. Wyróżnia się... A na jakiej zasadzie? Znaczy no wyróżniają się w sumie te, tak? O kurczę. Miałeś rację, Surci. To chyba będzie cięższe zadanie niż mi się wydawało. Które się wyróżniają? Na jakiej zasadzie się wyróżniają? Pamiętaj, jest nie... Nie wiem, obstawiam, że coś z tych. Nie. Obstawiam, że raczej nie podołam tej zagadce. Myślałem po prostu, że to jest kombinacja tego typu, że nam pokazuje strzałeczkę i tam po prostu tyle razy, ile jest ta strzałka pokazana. Taka będzie kombinacja. Które się wyróżniają. Na drugim miejscu wyróżniająca się... Dla mnie nic się tu nie wyróżnia. Tak by nie wiem... Kurczę, jasna. Jakaś czaszka. Mnie bardzo ciekawi... Pamiętaj, odpowiedź jest nieobecna. To co będzie? 3... Nawet nie wiem, na jakiej zasadzie mam na to zwrócić uwagę.
Some of them will make up the cipher. Let's see.
No właśnie, niektóre z nich utworzą odpowiedź, ale co? Niektóre... Czekajcie, odpowiedź jest nieobecna. Tu mi się zmienia do góry. No ale co z tego?
Nie mam bladego pojęcia. Idę sobie po prostu poklikać. 1, 3, 4. Już myślałem, że mi się udało. <clears throat> Ogólnie, bo tak zwróciłem uwagę na to, to tutaj jak przerzucamy nimi, to one się nakrywają i tworzą jakiś ciąg, ale nadal nie wiem, do czego to dąży. Każda strona ma pewnie swoje jakieś tutaj hasło, odbicie, odzwierciedlenia, ale nie wiem, na jakiej zasadzie to bazuje. Adam, dawaj podpowiedź, bo będzie kiepsko. Odpowiedź jest niewidoczna. Na drugiej pozycji nawet te zamki się jakoś nie koloryzują ani nic. Co mi się tu wyróżnia? Nic mi się tu nie wyróżnia, tak swoją drogą. Nie wiem, musiałbym latarką poświecił albo coś. Bo jakiś napis może to... Choinka jasna. Trudna, trudna zagadka. Nawet nie wiem. Nawet nie wiem, czy mam się wspomóc, wam powiem teraz. Nie mam bladego pojęcia. Najchętniej bym poczekał, aż on coś tam powie. Odpowiedź jest niewidoczna. Żeby...
Someone added a note in the notebook. The answer is not present. Looks like a hint. There's something missing.
Czego może brakować? 1, 2, 3, tutaj nie ma czwórki. Ja pierdzielę, miałbym tak przeglądać wszystko, to mi to... Adam, potrzebuję więcej podpowiedzi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 0, 1, 0, 0, 7, 8, 9, 1, 7, 1, 2. Nawet nie wiem, jak mam to rozszyfrować, wam powiem szczerze. Nie mam tego pojęcia, czy ja mam patrzeć w górę, w dół, w bok, w skos. 7, 8, 9, 4, 6, 3, 2, 2, 0, 6, 9, 2, 1, 9, 8, 7. To jest...
Druga linijka. 1, 2, 3 jest. 4 nie ma. 5. 5 też nie ma. Dobra, to już jest bez sensu. Adam. Podpowiedź. Podpowiedź nie jest widoczna. Jest nieobecna. <clears throat> Czyli co? Ja musiał to po prostu przeszukać całe. I wtedy bym, czekajcie, dobra, to jedziemy tak. 1, jest 2, jest 3, jest 4, jest 5. 5, 5, 5. Piątki nie ma? Chyba piątki nie ma. Tak. Druga to 5. Okej. Druga to 5. Pierwsza to 1, jest 2, jest 3, jest 4, jest 5, jest 6. Szóstki szukamy. Jest szóstka. Siódemki szukamy. Siódemki, ósemkę już widziałem. I dziewiątka też jest. Dobra, czyli pierwsza pozycja to jest 7.
Those numbers in the journal don't seem to be random. Maybe I should look for what could be missing. I'll take another look.
Chyba rozwiązałem zagadkę, Adam, wiesz? Teraz możesz mnie pocałować co najwyżej w kito. Ostatnia to będzie 1 jest, 2 jest, 3 jest, 4 jest, 5 jest. Szóstki nie ma. Siódemka jest, ósemka jest, dziewiątka jest, dobra. Czyli nie ma szóstki. I ostatnie. Kurczę, tylko jeszcze zera są. Dobra. Teraz zobaczymy. Bo 0 tu akurat jest. Tu nie ma. Nie, 0 jest. 1. 1, dobra. Przypuśćmy, że jedynki nie ma. 2 jest, 3 jest, 4 jest, 5 jest. Szóstkę szybko znajdźmy. Szóstka jest, siódemka jest, ósemka jest, dziewiątka jest. Czyli tutaj nie ma cyferki 1. To była która? O kurczę, chyba ta. Tak nie bardzo.
Nie, to była ta druga. Na dole było 4, tak? Nie. 4, 5, 3. Nie, czekajcie, 0 jest, 1 jest, 2 jest, 3 jest, 4 jest, 5 jest. Ostatnia jest szóstka. Nie, szóstka jest, siódemka jest, ósemka jest i dziewiątka też jest. Oj, to chyba moja teoria przepadła w gruzy. Chyba że to będzie chodziło o to, że tutaj 1, 2, 3. Nie, bo to było potem 4, 4 nie ma, piątki nie ma, szóstki jest. No bo ta teoria była dobra, cholera. 0 jest, jedynka jest, nie, to jedynka jest, dwójka jest, trójka jest, czwórka jest. Piątki tutaj w pierwszym nie, na drugiej pozycji piątki. Ja piątki bynajmniej nigdzie tutaj nie widzę. Więc druga pozycja to 5. Druga pozycja to 5. Pierwsza pozycja to 0 jest, 1 jest, 2 jest, 3 jest, 4 jest, 5 jest. <clears throat> Szóstka była gdzieś na dole. Czekajcie, 5 jest, 6. Na razie nie widzę. 7. Albo zobaczę, czy jest 7. Siódemki też cholerka nie widzę. O kurczę. 8 jest, 9 jest, ale szóstki. Pierwsza to jest 7 albo 6. Dobra. Ale zmieniają się tylko te pierwsze. Czekajcie. 0, 1, 2, 3, 4. Dobra, tutaj ostatnim jest co? 0 jest, 1 jest, 2 jest. 3 jest, 4 jest, 5 jest. 6. 6 jest, 7 jest, 8 jest, 9 jest. No właśnie, to mi nie pasuje, kurczę. 3, 2, 5, 2, 2, 3, 1. Nie wiem, naprawdę nie wiem, na jakiej zasadzie oni to, kurczę, wykombinowali.
No, jakby tylko było dwucyfrowo, to jeszcze można by pokombinować. Dobra, ostatnia próba. Ostatnia moja próba i internet witaj. 7, 8, 9, 1.
I should focus on those numbers. According to that note, a part of them is missing. Maybe those are the answer.
Ale kurczę, w jakiej zasadzie brakujących? Zobacz. No właśnie, no to w ostatniej co? W przedostatniej co jest? 0 jest. Jedynki. A, jedynki tu nie ma. Czyli co, przedostatnia jest jedynka.
There, finally.
What the fuck? Ja pierdzielę, za gówno. 20 minut się męczyłem z tym. List.
Judge tried to strangle me, and he would have succeeded if it wasn't for...
Ja pitole. To jest głupie. Sędzia próbował mnie udusić, udałoby mu się, ale z pomocą przyszedł mi mężczyzna w masce i cylindrze. Zabił sędziego Nortona na moich oczach. Poderżnął mu gardło, wyglądało na to, że chciał mnie ocalić. Ale dlaczego? Wow. Ale dobra, moi drodzy. Tutaj sobie zakończymy ten odcinek. A to dlatego, że chciałbym rozdziałami jakoś tak to robić, a wiadomo, jak to wychodzi. Więc wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało i że przeżyjecie tę moją krótką męczarnię. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam was. Hej!